Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj wyszłam z pracy o czasie, a rzadko się ostatnio to zdarzało, więc szybciutko jadę już do przedszkola po dzieciaczki. Przed nami kolejny wieczór pełen przygód i wrażeń. A że jest dzisiaj piątek, to dzieci będą mogły iść troszeczkę później spać. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co robimy w piątkowe wieczory, to zapraszam do oglądania. Dzień jak co dzień, moi drodzy, trzeba wykazać się każdego wieczoru kreatywnością. Więc moje słodziaki dzisiaj zajmują się piankoliną, żebym ja w spokoju mogła zrobić jakiś obiadek.
Wyklej.
E, przyznam się szczerze, że mam pierogi z serem, które robiłam ostatnio dość y, dużo i intensywnie, ale chciałabym, żeby zjedli... <laughs> żeby zjedli zupkę paprykową, której u nas dawno, dawno nie było, bo kiedyś Adasiek ją bardzo, bardzo uwielbiał i chyba się wszystkim w domu <laughs> przejadła. Także chciałabym koniecznie do niej wrócić, bo jest, jest na bazie soczewicy, więc bardzo zdrowa, także chciałabym, żeby dzieci jadły.
Mamo, mamo, zdejmiesz moją plastelinę klejącą.
A weź sobie inny, spróbuj inny i zrobimy mieszu mieszu.
Nie, nie może. Solo, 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 solo.
Nasze turle.
A jak masz nóżki, dziewczynko? O, hola, hola, jak tam te nóżki wyglądają?
Solo, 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 solo,
Pięknie.
Do takiej zupki będziemy potrzebowali dwie papryki. Ja tutaj, słuchajcie, mam jakieś resztki i jedną całą, nawet nie jedną całą. Litr wody, dwa ząbki czosnku, cebulę, też mam jakąś taki skrawek, więc do tej malutkiej sobie dorzucę. Sól, pieprz, słodka papryka, kurkuma i powinien być jeszcze imbir, którego ja nie dodaję, bo on jest zbyt ostry dla dzieci. A i zapomniałabym jeszcze o czterystu gramach ym, pomidorów z puszki. Ja mam takie domowe, więc dam takie, ale można oczywiście użyć te z puszki.
Jestem pan Dzień dobry, jestem pan.
A ja jestem samą, ja uciekam. Moje pół godziny,
Rysunek kosmiczny.
Przykleję moja.
No.
Kosmiczny.
A miałeś nie mieszać kolorów i co, pomieszałeś?
No bo chciałam zrobić kosmiczny. Żebyś mi się...
To Asi też pozwolę jakiś pomieszać, dobrze?
Dobra, chcesz zrobić owolutkowy? Albo magiczny będzie.
Jak Barbie.
Nie, magiczny.
Wygrał czy ten wygrał?
Asia nigdy nie widziała.
Jak cebulka się próży, słuchajcie, to jest ten moment, w którym ja lubię dodawać e, właśnie wszystkie przyprawy. I tutaj mam sól, paprykę słodką, kurkumę i do kurkumy oczywiście musi być pieprz, bo wiadomo, że kurkuma bez pieprzu się nie trawi. I ja sobie te warzywa zesmażam. Tak wydaje mi się, że one więcej aromatu wydają. Nie wiem, gdzieś to kiedyś czytałam, że e, tak to po prostu powinno się robić. E, I jak tylko chwileczkę, dosłownie kilkanaście sekund się podsmażą, to zaraz dodam też e,
Może co robisz?
soczewicę. Jeszcze muszę pokroić e, paprykę e, na takie maleńkie, drobniutkie części. Normalnie to byłaby kosteczka, ale że jest dla dzieci, to postaram się jak najdrobniej, żebym nie musiała tego blendować.
Będziemy tutaj.
Dzień, dzień, dziecka, dzień, dziecka, dzień. A najważniejsze to, że nie trzeba zębów myć. Nie, to, to nie było rymowe, to było piosenkowe, nie da się. Nie pamiętam, jak to było.
Ogólnie zupka gotuje się przez piętnaście minut od momentu tam chyba podsmażania i dodania wszystkich składników, ale nie doliczyłam czasu krojenia warzyw i przygotowywania tego wszystkiego, więc dzieci już troszeczkę się niepokoją. Został tylko bałagan na wyspie, one pouciekały. E, także muszę szybko się już streszczać i może... O! Kto mi pomoże nakryć do stołu?
Ja!
Może na chwilkę się uda i troszeczkę zająć. Adasiu, potrzebujemy miseczki, bo będzie zupka. Ale w, proszę w jedną, dwie rączki, jedną miseczkę.
Łyżki też.
I łyżki też. Świetny pomysł.
Dla mamci i dla taty. Taty nie.
Tatusia jeszcze nie ma.
Dam tatusowi, żeby, żeby, żeby przyjechał i już nie ma.
Mamo, ty będziesz koło mnie.
No, dobrze.
Dwie szerokie.
Powie.
Jestem pani skuć, skuć, łe, łe, łe. Łe. Babcia powinna mieć.
Kto nas uderzył? Dzieciaczki. O, mama.
Ej,
Mama.
Słuchajcie, zupka wyszła przepyszna, ale zdecydowanie bardzo aromatyczna. Adasiek ogólnie taką uwielbia, ale wydaje mi się, że po tak długim czasie niejedzenia jej może się troszeczkę zrazić na, na taki bukiet smakowy. To jest po prostu przepyszne, co tam jest w tej zupce. E, więc dodam im chyba jogurtu albo śmietany, żeby troszeczkę to złagodzić. No i przy okazji troszeczkę schłodzić, bo są nieziemsko głodni i już szaleją. Pamiętasz, że zawsze mówię, żeby z, z wierzchu, żeby pić.
Mmm, pamiętam ją. Kiedyś na nią mówiłem z pomarańczy, tak?
Mhm.
Chciała tylko brać.
Ale usiądźcie bliżej. Oj, nie da rady. Czekaj.
Ja muszę już podwieczorek jeść. Czy mamy już powietrze?
Co to za pusta miseczka? Tą zupkę.
Może być, może być takie, może być takie, może być takie, może być takie, może być, może być
Ale tu się podnosi. Może jakby było na maszynie, co?
Mhm.
takie.
Ono się dopiero za godzinę. Najpierw jest takie, a później na końcu się robi. Ty, ty wlejesz to całe?
Nie, zostawię jeszcze porcję dla tatki.
Ta pszczółki to wystarczy?
Dla pszczółki? No.
Dla pszczółki to jest za dużo.
Dla tatusia pszczółki.
Gdyby pszczółka wciągnęła to nosem, to... A jeśli nie może być w zmywarce, to, to czy się wkłada do zmywarki, czy nie?
Nie, nie wkłada się, jeżeli nie może być.
Ale jeśli nie chce się posłuchać, to...
Moje urodziny na świętym Mędze.
Pa, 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 pa. Dużo pije, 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 dużo zupek.
Odkładajcie na wyspę. Ty stań tam i odkładaj tutaj, a Asia będzie odkładała na wyspę.
Hej, Adasiek! Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jedną rzecz w jednym czasie, ok? O, bardzo ładnie.
Mi cały czas.
Mamusiu, pomożesz mi na tym początku, bo na nim się męczę.
Pewnie. Ojej. Słuchajcie, jest już siódma wieczorem, Asieńka bawi się w zlewie swoimi laleczkami, zrobiła im jakiś basen i jest bardzo, bardzo pochłonięta. Adasiek nie daje za wygraną i ciągle coś lepi i maluje. A ja chciałam skorzystać z okazji i powiedzieć Wam troszeczkę więcej o wywiadzie, który, o którym wspomniałam już w poprzednim filmiku. Słuchajcie, wywiad się ukazał na stronce gov kropka p l, tutaj Wam dam cały adres. Pan redaktor skontaktował się ze mną, aby omówić tematykę powrotów do Polski ogólnie z zagranicy. Ja, słysząc taki temat, byłam zaciekawiona, dlaczego ja, co się wydarzyło i w ogóle okazało się, że pan y, widział jeden z moich filmików na YouTubie i chciałby rozszerzyć tematykę właśnie tego, jak szukać pracy po powrocie. Więc bardzo zafascynowana przygotowałam się jeszcze bardziej y, i odbył się wywiad. Odpowiedziałam na kilka bardzo konkretnych pytań. Fajna treść jest zamieszczona właśnie na stronce, którą Wam podałam. Link też będzie na dole w deskrypcji. Także jeżeli jesteście ciekawi, bądź macie rodzinę czy znajomych, którzy ciągle um, rozważają powrót do Polski, to polecam nie tylko ten wywiad, ale ogólnie całą stronkę, e, która po prostu pomaga e, rozwiać wszelkie wątpliwości, informuje o tym, jakie papiery trzeba wypełnić, jakie są aktualności w stosunku do prawa i tak dalej, i tak dalej. Jest też możliwość rozmowy na czacie z konsultantami, także bardzo serdecznie Wam to polecam, naprawdę widać, że naprawdę są podejmowane akcje po to, żeby Polacy wracali.
Pozostając już w tej tematyce powrotów, słuchajcie, wypełniając swój P I T, natknęłam się na artykuł, w którym była mowa o uldze na powrót. Nie wiem, czy ktoś z Was mnie ogląda, kto też wrócił do Polski i jest zaciekawiony tą tematyką. Ulga na powrót jest od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. My się na nią nie załapaliśmy. Niestety wróciliśmy wcześniej, ale osoby, które wróciły po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mogą rozliczyć sobie podatek. Także wpiszcie sobie ulga na powrót i z pewnością e, uda Wam się coś odpisać e, z P I T a przez chyba kolejnych cztery lata. Także to jest też bardzo fajna informacja. Myślałam, że jeżeli jest jeszcze ktoś, kto o tym nie wie, to warto to przekazać. A teraz to już wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chyba widać po moich oczach, że jestem dość <laughs> zmęczona. Dziękuję Wam i do zobaczenia w następnym. Pa!